Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku Patologii Polskich Warsztatów Oczami Widza, czyli jedna z dwóch serii pisana życiem waszych historii. Waszych historii. I proszę, uzbrójcie się dzisiaj w cierpliwość z jednego powodu, bo no, po, żebyście nie wpadali w paranoję. Jakby jeden przypadek nie może świadczyć o, albo kilka, i żebyśmy też nie wpadali w jakąś paranoję, ale to, co wam dzisiaj pokażę, przeczytam, czy nawet pokażę w postaci filmów, bo takowe też mamy, wypierdzieli was z butów, jak to majster powtarza.
No i to was z butów wypierd...
Również też chciałbym, żebyście wszelkiego rodzaju wasze patologie związane z autohandlami czy z warsztatami przesyłali na adres, który wam się tu wyświetla. I również jest to seria tworzona przy udziale firmy Car Vertical, to dobrze wiecie. I pierwsze dwie historie nie będą odczytane z kartki, dlatego że pierwsze dwie historie wydarzyły się. I dlaczego mówię? Bo w ostatniej patologii autohandli oczami widza zarzuciliście szeroko, wręcz prawie, że do śledztwa jakiegoś żeście zaczęli iść, że historia z tym, gdzie handlarz zabił mu córkę, się nie wydarzyła, bo Stanisław pokazał raport. Raport poglądowy, nie tego auta, z napisem poglądowy. I już zarzuciliście kłamstwo. To, to, że te raporty gdzieś się pokazują, to jest dla przykładu, jak to wygląda. Jest napisane tam poglądowy, nie znaczy z tej sytuacji. Dobrze, słuchajcie, e, ja wam powiem tak. Do pierwszej historii musimy się odnieść tak. Wy, widzowie, około stycznia, lutego ubiegłego roku napisaliście do mnie i podsyłaliście posta z panią z Łodzi, bo ukryję jej dane, bo nie mamy kontaktu ze sobą, nie wiem czemu, która padła ofiarą czegoś, co nie powinno się wydarzyć. I to jeszcze nie jest tytularna historia, czyli mechanik wziął auto na przejażdżkę, ale tu też mechanik wziął auto na przejażdżkę. Pani zakupiła Forda Mustanga, cieszyła się, nim jeździła, tak jak trzeba, nie? Bardzo ładne, fajne auto, a przede wszystkim z jakąś klasą. Wyobraźcie sobie, że oddała auto do mechanika, gdzieś z polecenia. Co się stało? Ktoś przestał odbierać telefony. Jeden z pracowników warsztatu, bo to był warsztat nie tylko jednego mechanika, wziął po godzinach auto na przejażdżkę. Jak skończyło to auto? No właśnie tak. I tutaj wraz ze Stanisławem około lutego pomyśleliśmy, że zgodzimy się pomóc, nie tylko nagrać i nagłośnić jako rodzaj pokazania sytuacji, ale też pomóc prawnie. Kontaktowałem się z panią, pisałem tutaj długo, przewijam sobie jeszcze dwunastego luty, czternastego luty, próbujemy ustalić termin. Ostatni kontakt z mojej strony następuje szesnastego lutego i nie ma żadnej odpowiedzi. Potem ja szóstego marca wysłałem głosówkę. No i dzisiaj też, kiedy nagrywam ten odcinek ileś godzin temu, wysłałem wiadomość. Nie wiem, może się Historia jakoś skończyła. Natomiast problem był taki, że był tam konflikt. Nie było winnego, nie chciano oddać, naprawić auta. Był bardzo duży problem. Okazało się, że mechanik, czyli też właściciel warsztatu teoretycznie nie wiedział, jest jakąś tam recydywą, jest jakąś tam swego rodzaju patologią i mamy auto oddane na warsztat, nie do końca kompletną dokumentację, mamy wypadek, do którego dochodzi i szukanie winnego tej sprawy. Winnym tej sprawy zawsze, ale to zawsze, kochani, jest osoba, która dopuściła się tego czynu. To jest winny. Ale w tym momencie auto zostało powierzone, bo tu mówimy też o prawie, jako mienie na warsztat. Więc kolokwialnie odpowiedzialność wobec klienta ponosi warsztat. Warsztat musi zapłacić za takie czyny i warsztat tutaj musi to wypłacić. A potem warsztat na drodze cywilnoprawnej może egzekwować to od swojego pracownika lub nie. Warsztat powinien być ubezpieczony. Tam niestety był problem przepychanki i tak naprawdę nie wiem, na czym się to skończyło, natomiast taka historia jako kolejna miała miejsce. I teraz, żeby nie być gołosłownym, takie rzeczy na warsztatach się zdarzają. Ja chyba wam nie opowiadałem, a jeżeli tak, to tak, my też rozbiliśmy auto klientowi.
What?
W dwa tysiące dwudziestym roku, to był dwudziesty rok, Stasiu, w Szemudzie? Czy dziewiętnasty, coś takiego. Rozbiliśmy klientowi auto na jeździe próbnej. Ale nie było to żadne sportowe auto, nikt nie latał bokiem, ale doszło po prostu do wypadku, doszło do wymuszenia, samochód z naprzeciwka zjechał, mechanik, żeby się ratować, zjechał na pobocze, złapał pobocze, porysowało się auto, pogięła się blacha, nic strasznego, ale powiedz to klientowi. Co ja wtedy przeżyłem, powiedzieć to klientowi, że tak się stało, to mała bania, bo klient sobie kupił Hondę, o której marzył. Natomiast cała historia skończyła się z happy endem, bo dla nas nie było problemem e, i naszym obowiązkiem było przyjąć odpowiedzialność, ale pamiętam jak dzisiaj minę mechanika, mojego zaufanego mechanika, który jest ze mną do dziś, ze mną do dziś, żeby mi to powiedział. Moją minę, żebym ja to powiedział klientowi, ale wiecie, shit happens, takie rzeczy się zdarzają, nie? Tam jeszcze był bój z ubezpieczalnią, ale tego boju e, wam tutaj nie będę mówił, bo my natychmiast auto naprawiliśmy na swój koszt, jak poinformowaliśmy klienta, klient się na to zgodził. W najlepszym nam znanym warsztatach blacharskich i lakierniczych. No i mechanicznie też nie skasowaliśmy. Zrobiliśmy wszystkie wymiany, w ogóle było tak mi głupio, że go ani złotówki za nic nie skasowałem. Ale to się może zdarzyć. Tylko pamiętajcie, to wy oddajecie do warsztatu, dlatego tak ważne są kwity i wszystko inne. Dobrze, słuchajcie, lećmy, zanim przejdziemy do historii z obrazka, która jest, chyba wiecie, że głośną sprawą na TikToku nawet. Następna historia jest z Białegostoku i tyczy się znanego wam warsztatu i profesora. E, no może nie, ale u niego to auto też było. I tylko i wyłącznie świadomość naszego widza i świadomość takich ludzi jak profesor powoduje to, że wy takie historie wysyłacie, bo wy się wstydzicie takich historii. Ja, jak się wstydzicie, nie ujawniam waszych danych absolutnie, jak nie chcecie i tych danych nie muszę ujawniać, ale zabiorę was w krótki lektoring. Witaj, Michale. Z racji oglądania twoich filmów postanowiłem napisać swoją historię z niedawna, która przydarzyła mi się dwa miesiące temu, marzec dwadzieścia cztery. Jest to dosyć długa historia, lecz postaram się napisać to jak najzwięźlej. Otóż byłem posiadaczem Od dwa tysiące dziewiętnastego roku samochodu marki Scion T C, rocznik dwa tysiące piąty. Tak, nie googlujcie, Stasiu wam wrzuci zdjęcia, też nie wiem co za auto. Auto kupiłem od osoby prywatnej za bodajże kwotę ponad dziesięć tysięcy. Nie było to idealny stan autka, lecz miałem prawko od roku i po awarii silnika F A B jeden cztery ze spadku rodzinnego, przy czytaniu opinii i sprawdzeniu go na stacji diagnostycznej uznałem, że zakupuję. Auto od początku serwisowałem w warsztacie, który właśnie w dwa tysiące dziewiętnastym roku dopiero się otwierał. Serwis znajduje się, nie powiem gdzie, w Białymstoku. Nie powiem, wszystko było w porządku przez pierwsze dwa lata. Serwis jak najbardziej super, kontakt i terminowość naprawdę dobre i na dobrym poziomie. Tak samo jak i koszty napraw. Po dwóch latach ów serwis zaczął przyjmować klientów na zapas, przez co terminy oczekiwania zaczęły wynosić się bardzo, bardzo wysoko i trwały często ponad miesiąc. Wiadomo, w miarę jedzenia apetyt rośnie. Przez takie podejście zaczęły się również pierwsze problemy z naprawami, które były źle zdiagnozowane. Trzy lata minęło jednak w miarę spokojnie i bez żadnych poważnych awarii. Awarii też takich nie było. Dodam też, że samochód miał robione przeglądy na stacji kontroli, która znajduje się właśnie razem z tym samym budynku co serwis. Przejdźmy jednak do wtorku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a dokładnie dwunastego lutego. Moje auto uległo uszkodzeniu. Niestety wpadłem w poślizg i na krawężniku uszkodziłem dwie felgi oraz tylny układ hamulcowy. Całe szczęście nie stało się nic poważniejszego. Auto lawetą przyjechało na ów serwis w celu diagnozy, co jest do wymiany, jakie koszty i terminy. Wymieniony został układ hamulcowy, tarcze, klocki piasta z łożyskiem. Do tego zakupione nowe felgi. Odłożyłem trochę gotówki i chciałem poprawić jego wygląd wizualny. Nie liczyłem kosztów felg, sama naprawa wyniosła ponad półtora tysiąca, zapłaciłem, odebrałem, wszystko w porządku. Dodam jeszcze i spytałem kierownika warsztatu, czy coś jeszcze jest do naprawy, oznajmił, że nie. Spytałem również, jak podwozie auta, stwierdził, że jest nalot rdzy, ale nie ma tragedii, jeszcze sporo pojeździ. Zadowolony po zamontowaniu nowych felg, hamulców i braku konieczności naprawy jeździłem sobie tak przez dwa tygodnie. Cały czas jednak były stuki w zawieszeniu, przy ruszaniu, przy zmianie biegu, przy hamowaniu. Nie wspomniałem jeszcze o tym, że stukami postanowiłem samochód do tego warsztatu wcześniej i wymienili, ze stukami posta-, postawiłem samochód wcześniej i wymienili mi łożysko z piastą, bodajże miesiąc przed kolizją stuki były ciut mniejsze. Wracając po wymianie tego układu hamulcowego, stukanie było już tak donośne, że zdenerwowałem się i postanowiłem auto zawieźć, ktoś tu zjadł wyraz, do profesora Chrisa, myśląc, że to jakiś łącznik stabilizatora. Na drugi dzień dostaję telefon. Pan przez telefon mówi, że muszę osobiście przyjechać tutaj, bo mamy dwie strony rzeczy do zrobienia i, i zdjęcia. Przerażony zajeżdżam po południu dwunastego marca. Dostałem informację o tym, że samochód ma zjedzoną podłogę, dziurawą pompę wody, chłodnicę też zjedzoną, zawieszenie do naprawy. I tutaj jest całe zdjęcia załączane przez chyba pracowników od Krzyśka. Do tego, Michale, dostałem konieczność podpisania umowy, że wyjeżdżam tym autem na własną odpowiedzialność. Czyli to, co ja powiedziałem.
Że jeżeli ktoś wyjeżdża takim trupem, to na własną odpowiedzialność, nawet jak nie był tego świadomy, bo my jako warsztaty nie chcemy brać za to odpowiedzialności, więc tutaj dziesięć z plusem na sześć dla profesora i jego załogi. Do tego uszkodzona skrzynia biegów z wyciekiem widocznym na zdjęciach. Dodam, że mieszkam w bloku i nie mam kanału oraz widoku na spód auta. Ufałem zawsze diagnostom i serwisom przez cały okres. Pytałem ich, jaki jest stan podwozia. Zawsze była odpowiedź, jest nalot rudej, ale nie ma tragedii. Jeszcze pójdzie, po diagnozie profesorów od razu stwierdziłem, rozbieramy na części, co się da, reszta leci na szrot. Czyli bardzo słuszna koncepcja. Z racji, że jest to bardzo nietypowe auto, udało się odzyskać część pieniędzy z blacharki oraz elementów wyposażenia. Buda poszła na szrot, wysyłałem zdjęcie. Przestrzegam ludzi, sprawdzajcie podwozie swoich aut, sami zjeżdżajcie, zejdźcie na przeglądach pod kanał i sprawdźcie spód. Z wierzchu u mnie nie było ani grama rudej, a pod spodem orkiestra grała. Nie ufajcie partaczom oraz pseudodiagnostom. Moje bezpieczeństwo moich pasażerów było dla serwisu warte lekko ponad tysiąc pięćset złotych. Serwisowaliśmy tam trzy auta w rodzinie i trzy przechodziły przeglądy na tej samej stacji kontroli. Nie będzie tam serwisowane ani jedno auto więcej. Również na przeglądy wolę jechać pięć kilometrów dalej do innej stacji, która nie narazi mnie na utratę życia za sto złotych. Co jest śmieszne, po powiedzeniu takiego tego kierownikowi stacji pokazał dziurawy próg w innym aucie i mówi, o takie auta przyjeżdżają i musimy naprawiać. Klient wymaga i płaci. Nie będę nic z tym robił. Pieniądze poszły, trudno. Lecz osobiście to przełknąłem. Za życie ludzkie nie jest nic warte dla warsztatu. Przestrzegam przed tym serwisem. Zabierajcie też faktury paragonu do każdej naprawy. Michał w załączniku wysłałem Ci zdjęcia wszystkich, które posiadam. Pozdrawiam całą ekipę. Czemu nie ujawniasz serwisu? Musiałbym jechać na miejsce, na miejsce, skonfrontować, a poza tym musiałbym się bujać po sądach i to już by była setna enta sprawa i w końcu nie miałbym czasu na nagrywanie. Tak to wygląda. Mnie łatwo poznać za pomówienie, chyba że przyszedłby tutaj ten widz i opowiedział tą historię i wymienił z nazwy ten serwis, chociaż dlatego na telewizję nie wymieniam. Co o tym wiemy? Ta przestroga niechaj będzie dla wszystkich, że faktycznie my nie musimy być świadomi. My ufamy mechanikom i tak dalej, ale dla mnie jakimś kuriozum, bardzo częstym kuriozum, i tak jest w Polsce niestety, ale za granicą też tak jest, są stacje kontroli pojazdów dające przeglądy okresowe i warsztaty w jednym miejscu. To często mam mieszane uczucia. Wy chyba też, słysząc tą historię, widząc te zdjęcia, możecie mieć te uczucia mieszane, prawda? No właśnie też tak myślę. Dobrze, słuchajcie, następna historia jest historią tytularną o wypadku. Jak już mówimy o wypadku, to jak powiedziałem, to jest odcinek przy współpracy z Car Verticalem i nie wiem, czy pamiętacie, Car Vertical to jest taka instytucja, która bada D N A waszego auta. I to też weźcie sobie do świadomości, że zanim pojedziesz zakupić auto w dzisiejszych czasach, mając tylko numer V I N, możesz sprawdzić to auto, nie wychodząc z domu. A jeszcze do tego mam trzydzieści procent cały czas promocję i rabat na raporty. Co nam daje taki raport? Sprawdzenie przebiegu, czy nie było kolizyjności, kradzieży i wielu, wielu, wielu innych sytuacji. Bo jest tak, że jedziemy na miejsce, zapewniani, że było wszystko ok i fajnie, a potem okazuje się, że auto jest po wypadku. Albo za rok, dwa, trzy wychodzi, że miało prze-, prze-, przebieg kręcony, więc po co? No chyba nie ma sensu, prawda?
E, więc i my korzystamy, i wy skorzystajcie. Zachęcam, bo nawet nie wiecie, co w waszym samochodzie do końca się działo. Tak jak na przykładzie Cadillaca, który mimo że był u mnie w rękach, od nowości, to nagle pokazała się jakaś szkoda, co był bardzo ciekawym odcinkiem. Dobrze, następna historia wydarzyła się też w ubiegłym roku. Wydarzyła się i było mi bardzo przykro. Zacznę od puszczenia wam filmu. On jest publiczny. Posłuchajcie, bardzo dużo osób do mnie napisało. Chciałem temu człowiekowi pomóc. Nie wiem, może nie lubi mnie, nie musi mnie lubić, nie jestem zupą pomidorową, żeby mnie lubić. A może przegapił te wiadomości w setkach innych wiadomości, ale serce się kraja już na sam widok. Zobaczcie.
Opowiem wam krótką, ale smutną historię. Od dzieciaka marzy ci się czarne Subaru. Odkładasz na nie pieniądze, kupujesz, przez dziesięć lat inwestujesz, wkładasz w nie mnóstwo pieniędzy, serca, a po prostu w ostatnim czasie oddajesz do największego warsztatu w okolicy na zwykły serwis. Oddałem na wymianę klocków i filtrów. Chyba mi przerysowali felgę. A nie, rozjebały tył. Właściciel warsztatu, w którym zostawiłeś auto na serwis, wpada na genialny pomysł, żeby w trzystukonne auto bez systemów seryjnie trakcji zabrać dzieciaki i na lodzie pokazać, co umie.
I wysłuchaliście no, pociętej historii, która trwała minutę dwadzieścia, której finał był taki, że właściciel warsztatu z dziećmi wsiadł w to auto, żeby pofisiować, przefisiował i rozpieprzył ten samochód. Spoko, ale co dalej się działo, to wy nawet nie macie pojęcia. Zobaczcie, z czym ten klient się borykał i ja już wtedy naprawdę chciałem tam się pakować i jechać.
Przyjechałem przygotować auto do lawety i je odebrać. Prosiłem, żeby zabezpieczyli szyby auta, tak żeby w środek nie napadało i nie wchodziła wilgoć. I zakazałem jakichkolwiek prób odpalania, ponieważ w aucie jest instalacja gazowa, a w bagażniku widać wyrwaną butlę.
Tak, załatwić Subaru, no.
Niestety po przyjechaniu na miejsce okazało się, że drugi dzień stoi niezabezpieczona. W środku wszystko zamarzło, a dzień wcześniej padał deszcz. Na to wszystko jeszcze dostałem informację, że silnik odpala, auto leżało trzy godziny w rowie bokiem.
I tego kuriozum obserwowałem naprawdę masakryczną ilość. Tego kuriozum nie mogłem, nie mogłem przeżyć. I wyobraźcie sobie, że ten warsztat nawet nie chciał wydać na początku auta temu klientowi. Klient szturmem próbował odebrać swoje auto, swoją własność. Z jednej strony mówili, że coś tam naprawią, że oni to ogarną, coś tak lat. On nie chciał. Absolutnie nie chciał. Tam już dochodziło do takiej patologii. Finał sprawy jest taki, że nie wiem, czy chłopak odzyskał, pewnie odzyskał pieniądze, bo naprawił ten swój projekt i jeździ nim dalej, za co cię mega e, kolego szanuję. Ale to jest kolejna sytuacja, w której to warsztat ponosi odpowiedzialność. Warsztat nie może ci nie wydać twojego auta. Nie może. Nawet jeżeli nie zapłaciłeś za naprawę, takie jest niestety prawo, warsztat nie może ci nie wydać auta. I tutaj to, jak się policja tam zachowywała na miejscu, bo widziałem filmy i nagrania, ich już chyba dzisiaj nie ma, tych, z tych interwencji w ogóle, bo może się przestraszył. To, że policja informowała gościa, że warsztat może mu nie wydać auta, ten absurd, do jakiego doszło, powoduje to, że traci się wiarę w ludzi. Ale dalej to sytuacja, w której wy zawsze musicie pamiętać o jednej rzeczy. Jak dajecie auto, zawsze macie dostać albo poprosić o kopię protokołu przyjęcia. Kopię protokołu przyjęcia. Nikt wam łaski nie robi, że o tą kopię poprosi, że tą kopię wam zrobi. Zawsze podpisujcie przebieg, stan licznika, stan drogomierza i stan benzyny. Zawsze. Absolutnie zawsze. I to jest sytuacja, w której chyba warto mieć G P S a, no bo jakby się okazało, że oddaliście auto na wymianę filtrów, oleju, a nagle by się alert przyszedł, że ktoś jeździ autem, może dałoby się zadzwonić i wyjaśnić, o co chodzi, zanim by doszło do tragedii. I z całego serca współczuję. Współczuję tak samo temu człowiekowi, który pan z myjni zabrał auto kiedyś, pamiętasz, Stasiu, Challengerem? To wziął dzwona, wywalił. Współczuję pani, której to się stało i współczuję każdemu z osobna, ale ludzie są głupi. Głupoty nie ogarniemy. To czasami są emocje, to jest czasami brak szacunku do czyjejś rzeczy i tak niestety jest. Dobrze. Ostatnia historia jest naprawdę, naprawdę długa, ale pokazuje zmagania z pewnymi patologiami warsztatów. Jeszcze chciałbym zrobić krótki komentarz do e, tej historii, którą przeczytałem od profesora Chrisa. To też pokazuje, że czasami jest we właściwy moment, żeby popukać się w pierś i powiedzieć: dobra, zeszliśmy trochę na złą drogę, popracujmy nad swoją jakością, jeżeli klienci nam coś zgłaszają. I na tym też tą sieć warsztatów cały czas trzymam, że jak wy mi coś zgłaszacie, jak widzicie, że ja nie odczytałem, to nie znaczy, że nie odczytałem. Ja często to przesyłam od razu do analizy i z reguły jest pół na pół, ale jeżeli ktoś zawinił, to zawsze wyciągamy konsekwencje i tym samym staramy się podnieść jakość usług. Nie ma ludzi nieomylnych, my też się mylimy. Tylko że trzeba umieć się przyznać do błędu. Nawet jeżeli ktoś się nie przyzna z moich warsztatów do błędu, a dojdziemy, że to był błąd, to poniesie konsekwencje. Jestem twoim widzem praktycznie od początku istnienia kanału. Hmm, to prawie dekadę. Nieźle. A mam temat odnośnie patologii warsztatowych. Nie wiem tylko, jak to ładnie opisać. Warsztat mieści się w Warszawie, przy ulicy, już nie powiem wam jakim, i nazywa się, też nie powiem wam jakim. A sprawa wygląda tak, że to poprzedni właściciel serwisował tam samochód i ja teraz cały czas poprawiam to, co warsztat <clears throat> źle zrobił. Wydawało mi się, że kiedy przy zakupie samochodu dostaję komplet faktur i innej dokumentacji, to mogło być spokojne. Dzisiaj już wiem, że kiedy na fakturach widnieje nazwa tego warsztatu, to albo połowa ceny w dół, albo lepiej sobie ten samochód odpuścić. No ale po kolei. Mój samochód to Volvo V siedemdziesiąt trzeciej generacji dziesiątego roku z silnikiem dwa cztery diesel.
Tak, D pięć, dwa cztery, dwieście pięć koni chyba diesel. Przy zakupie go obejrzałem i dokładnie sprawdziłem, a nawet zastosowałem się do dobrej zasady, żeby samochód nie oglądać samemu. Wszystko wydawało się w porządku, więc go kupiłem. Z samochodu jestem zadowolony, bo daje sporo frajdy z jazdy, no ale już w pierwszym roku użytkowania wyszło, z jakiego gównolitu ten warsztat montuje części. Kiedy go oglądałem, był to luty dwudziestego roku, z przodu miał ponad połowę klocków hamulcowych, no to sobie pomyślałem, że starczy ich na długo. W listopadzie, czyli jakieś pięć tysięcy później, kiedy wpadł termin przeglądu, diagnosta mi powiedział, że trzeba mieć na uwadze wymianę klocków z przodu w najbliższym czasie. Sobie pomyślałem, że jak to? Przy mojej jeździe, no co ja dużo hamuję większym silnikiem, żeby pół klocka hamulcowego się zjechało prawie do zera. No ale kiedy sam spojrzałem, okazało się, że diagnosta ma rację, no ale nie to było głównym problemem przy tym przeglądzie. Okazało się, że maglownica, którą poprzedni właściciel wymieniał razem z pompą wspomagania około pół roku wcześniej, zanim od niego go kupiłem, samochód, i zapłacił za to prawie pięć tysięcy, ma luzy. A dokładniej znalazłem warsztat, który zajmuje się tylko maglownicami, demontaż i montaż własnymi rękami, koszt łącznie z nowym płynem i sprawdzeniem zbieżności około dziewięćset złotych. Niby nie tragedia, ale wychodzi na to, że w warsztacie zamontowali jakąś używkę, której nawet nie sprawdzili. Klocki wymieniłem około dwa miesiące później. Kupiłem je w sklepie. Tam, tam badziewie nie sprzedałem. Tym sposobem od wymiany klocków pokonałem kolejne trzydzieści pięć tysięcy kilometrów i daleko mi do połowy ich zużycia. W tym miejscu zaznaczę, że wszystkie moje samochody serwisuję samodzielnie. Sporo w tym twojej zasługi. Dziękuję, po to ten kanał powstał, że zapatrzyłem się w kilka narzędzi, które bardzo mi tę pracę ułatwiają. Następnym w kolejce był rozrząd, który również był wymieniany chwilę przed zmianą właściciela. Zacząłem czuć pewien ubytek mocy, dlatego postanowiłem się za to wziąć. Przy czym przebieg od ostatniej wymiany rozrządu wynosił około trzydziestu do trzydziestu pięciu tysięcy kilometrów. No i okazało się, że bardzo dobrze się wziąłem za rozrząd, bo po zdjęciu jego osłony, kiedy chciałem ustawić koła według znaczników, okazało się, że to się nie uda, bo pasek był już rozciągnięty, nieco ponad jeden ząb. Cały komplekt rozrządu oczywiście kupiłem w moim ulubionym sklepie, no i cztery godziny mojej pracy. Nie ma garażu, wszystkie rzeczy robię sam u siebie pod blokiem i tak dalej. Na początku wzbudzałem pewną sensację, ale z czasem sąsiedzi się przyzwyczaili do tego widoku. Tak wiem, wariat jestem, ale dobrze mi z tym. W tym roku wymieniłem przedni piasty i wahacze. Piasty wymieniane były, bo nie tylko łożyska zaczęły mi huczyć, ale i ten tempomat potrafił się wyłączyć. Piasty wymieniłem w tym samym warsztacie, w którym kiedyś... A i nie byłoby gdzie trzymać. W każdym razie w czasie demontażu zwrotnic zauważyłem gumowe tuleje wahaczy i już są nieco spojrzałem. Tylko mi potwierdziło, że już od jakiegoś czasu czułem, że układ kierowniczy robi się coraz bardziej gumowy. A sworzniami bez problemu jednym palcem mogłem sobie dowolnie przerzucać wszystkie strony. Jak wziąłem się za wahacze, to sądząc po opisie, białym markerem, prawy był zamontowany, używany i miał <laughs> wymieniany sworzeń. Potem poznałem, że w ogóle w oryginale sworzeń jest od wahacza przynitowany, a ten był przykręcony. Dodatkowo oba wahacze jedną ze śrub miały nieoryginalną. Później spojrzałem na faktury i na jednej z nich widniała wymiana sworznia. Znając życie i ten warsztat, pewnie były z jakiegoś gównolitu. A ja trzymam się zasady, że W takich sytuacjach wychodzi na to, że warto mieć o czymś pojęcie, inaczej gdy się nie wie, czy aby nie jest się robionym wała. Poprzedni właściciel, jak widać, kompletnie nie miał tego pojęcia. W dokumentacji serwisowej jest kilka faktur z wymian oleju, każda na sumę tysiąc dwieście złotych. W czasach, kiedy sam zakup oleju to jakieś dwieście dwadzieścia, podejrzewam, że warsztat dodatkowo ma spore zniżki, bla, bla, bla. Z wymianą bez problemu wyrabia się. Dobrze, i tych historii tutaj jeszcze mógłbym wam czytać na przykładzie tego auta, ale co to nam daje? I też bym chciał, żebyście nie popadali w jakąś panikę. Często jest tak, że kupujemy auto z jakąś historią. Dostajemy faktury i, i, i ktoś, ktoś serwisował, ktoś był świadomy. To złe słowo, słuchajcie. Ktoś, ktoś po prostu serwisował, płacił za to. Zdarzyć się może, już coraz rzadziej, ale dalej to występuje, że tak jak widać, warsztat kasuje cię za nową część, wsadza używaną. Warsztat kasuje cię za najdroższą część, wstawia najgorszy gównolit. Warsztat kasuje cię za regenerację maglownicy i tak dalej, wstawia jakąś używkę albo w ogóle tego nie robi. I takich sytuacji niestety jest masa, więc dalej, kiedy kupujemy samochód, warto się zastanowić po pierwsze, tak powiedziałem, nad jego sprawdzeniem, a po drugie, wziąć pewną dozę poprawek na to, co było wymieniane i właściciel kładzie nam faktury. Właściciel nie może nie zdawać sobie sprawy, więc fajnie by było ten przegląd przedzakupowy, aby jednak pojechać do zaprzyjaźnionego warsztatu, ziomka mechanika wziąć, kogokolwiek, wiecie, na stację diagnostyczną jakąś, no to też z tymi stacjami, straszne to jest. Bo na przykład my jak robimy w warsztatach taki serwis przedzakupowy, no to on kosztuje kilka ładnych stówek, ale tam jest wszystko, jeżeli się uda, to nawet kompresję zmierzą, jeżeli się uda. I, i wszystkie wycieki i wszystko. I wtedy można zweryfikować to, bo nawet właściciel, który sprzedaje, może się oczuć, czuć oszukany i może udowodnić warsztatowi oszustwo. Wy zawsze musicie walczyć o swoje, czyli zbierać paragony, faktury, protokoły. Zawsze. To się wam jak psu buda należy. Pilnujcie swoich aut. Nie dawajcie się zwieść, że da się coś zrobić szybko i tanio i dobrze. No albo jedno, albo drugie, albo trzecie. Nie da się. Na miłość boską, nie da się. Dziękuję partnerowi dzisiejszego odcinka, czyli Dietom od Brokuła, gdzie, pamiętajcie, macie kod rabatowy M cztery K piętnaście jeszcze obowiązujący w tym miesiącu, od przyszłego się zmieni. I dieta nie jest tylko po to, żeby schudnąć. Ale zmieńcie coś w sobie. Chcecie coś zmienić, to po prostu zmieńcie. Chcecie lepiej się odżywiać, na siłownię chodzić, dawkować to w jakiś sposób i tak dalej. Okej, spoko. I wy też możecie coś zmienić. Więc jak zobaczycie, ile to czasu wymaga, żeby to wszystko policzyć, przygotować, pieniędzy i w ogóle, to się okazuje, że lepiej wybrać sobie, zaufać ekipie, oni wam pomogą dobrać kaloryczność, bilans makroskładników i wszystkiego, zamówić i mieć zawsze świeżo, świeżo i smacznie w całej Polsce pod dom. A też klienci, wy, jeżeli korzystacie, to też będzie was do czegoś uprawniać niedługo. Takie ładne mini, w które trzysta koła włożyliśmy, się pokaże od Brokuła, od nas i od Brokuła dla was. Więc pomyślcie o tym. I uważajcie na siebie. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!